Siemanko, z tej strony matino 8. Dzisiaj jesteśmy w Mepsycji, niestety stoję do was tyłem. Już, kamera. I kolejne przywitanie. Siemanko, z tej strony matino 8. I dzisiaj jesteśmy w Mepcity. A palca teskania. O, przecież. Subskrybujcie mój kanał, jak jeszcze tego nie robicie. I to możecie robić. A i zostawiajcie łapki w górę i dajcie dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. A my już przechodzimy do grania. Tutaj już sprzątam, bo za to się dostaje. <coughs> Oj. Ja tu już robię porządek ze śniegiem. Tutaj. Halloween. My sobie pójdziemy do tego domu. Jeju. Czy ktoś zrobił naprawdę tak biało? Czy to po prostu mi się zacięło coś? Chyba ktoś zrobił aż biało. Ale schodów na szczęście. A nie, już. I gdzie jest taka tabliczka? Tutaj może być. Ile tu ludzi? O, tutaj jest impreza, ale tu nie widzę tej tabliczki. Osunę sobie. Chyba widzę. Ej, co tu jest? Ej, tu jest taka scena, że się... A, ta pani coś zapisuje. Dobra, to ja wchodzę. Tu już będę śpiewał. L, A, L, A, L, A, L, A. La, la. L, A, L, A, L, A, L, A, L, la, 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 la. No nie. Dobrze. <coughs> Świąteczny pokój, ale dlaczego tu jest taka maszyna do dymu? Tutaj bossy z kulkami. Mają naprawdę duże domy. <gasps> Coś tutaj jest. Idę tam. A, to jest tu wejście. La, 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 la. Tutaj jest nawet... Dobrze. Tutaj. Co jest? O, teraz od razu lepiej. Jak jest się mały, to jest bardzo... Nic się prawie nie... Tak naprawdę jestem mały i mogę gotować. Ugotuję sobie to. A czy ja mogę... Odejdę sobie. I co to się zrobiło? Odcinek już się będzie kończył 5 minut. Halo moje! Nie wasze. Jak to zabrać? O tak? Nie. O nie, zaraz będzie pożar. Uwaga!
Jak to mam zabrać? A! Czy da się ugasić to jakoś? O, i to będzie na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i dzwoncie dzwoneczkiem. Pa!